Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie na naszym wieczornym e, paciorku, na modlitwie, która podsumowuje ten dzień. Za chwilę spojrzymy, w jaki sposób Pan Bóg chciał w naszych brakach odnaleźć błogosławieństwo. Jak to, z czym się najbardziej zmagamy, może się stać naszą największą siłą. Zapraszam Was do udostępnienia tej transmisji i za chwilę rozpoczniemy naszą wspólną modlitwę. Nasze spotkanie z Bogiem rozpocznijmy znakiem krzyża w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Spójrz wokoło na przestrzeń, która Cię otacza. Pomyśl o swoim ciele. Zobacz, jak teraz się czujesz. A kończąc dzień, pomyśl o swoich talentach. Pomyśl o tym, czym Bóg Cię obdarował. Podziękuj Mu za to, w jaki sposób czyni Cię wyjątkowym. Podziękuj Mu także za troskę, za to, że nigdy nie zostawia Cię samego. Nawet jeśli tak się czujesz, to dlatego, że On wtedy chce Cię spotkać sam na sam z Tobą.
Jeśli czujesz, że przepełnia cię pustka, masz przekonanie, że niczym się nie wyróżniasz, spróbuj za to również podziękować. Pomyśl, że jest to znak, że Bóg stawia cię w wyjątkowej pozycji. Posyła cię do innych, byś dał im radość, ale też ucieszył się, czerpiąc ją z codziennych, zwykłych sytuacji. To najpiękniejsze wyróżnienie. Podziękuj Duchowi Bożemu za Jego prowadzenie. Poproś Go też o umiejętność dostrzegania szczęścia, jakim obdarowuje cię Bóg. Módl się o siłę wykorzystania swoich słabości jako darów, a nie przekleństw. Poproś także o zdolność dzielenia się tym, co masz, nawet jeśli jesteś przekonany, że masz niewiele, może nic.
Patrząc wstecz i analizując ten dzień, zobacz, co w tobie pozostało, jakie uczucia. Zapytaj się, czy przepełnia cię radość z obfitości darów i pięknych chwil, jakich doświadczyłeś? Czy może złość, smutek, irytacja, bo znów inni mają lepiej, więcej. Nazwij, czego dziś najbardziej ci brakowało. Spróbuj zobaczyć, kiedy w swoim życiu czułeś największy brak tej rzeczy. Jakie uczucia towarzyszyły ci w tamtym momencie? A jakie uczucia towarzyszyły ci dzisiaj z powodu tego samego braku?
Uświadom sobie, że zmieniając myślenie na temat swojego problemu, zmienią się także Twoje emocje. Zapytaj się, czy ufasz Bogu, że Twój brak może być Twoim błogosławieństwem, że Bóg przez ten brak może Ci pokazać coś więcej na temat Ciebie i życia. Spójrz jeszcze raz na miniony dzień i zobacz, jak Bóg dzisiaj w Tobie działał, jakie dziś wyzwania przed Tobą postawił. Spójrz, jak je przeżywałeś, jak reagowałeś. Opowiedz o tym Bogu. Porozmawiaj z Nim także o szansie, jaką On chce Ci dać.
Jezus nigdy nie zapomina o Twoim szczęściu. Nigdy. On zna potrzeby i pragnienia Twojego serca. Bóg przeżywa Twój brak w sobie razem z Tobą. Doświadcz, że On jest przy Tobie. Opowiedz Mu o dzisiejszych, może destrukcyjnych reakcjach na swoje braki. W jaki sposób jutro i w kolejne dni odpowiesz na zaproszenie Boga do odnajdywania radości w tym, co nazywasz swoim brakiem? Twoja bieda może być darem dla drugiego człowieka. Jak swoim brakiem możesz ubogacić innych?
Wierząc, że Bóg stworzył nas jako braci i siostry, jako jedną rodzinę, wspólnie wołajmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za nasze wspólne spotkanie, za te kolejne kilkanaście minut spędzone z Panem Bogiem. Zapraszam Was do praktyki codziennej. W czwartek widzimy się z Wojtkiem, w niedzielę na medytacji z Danielem, a ja zapraszam za tydzień. Zostańcie z Bogiem, błogosławię Wam na tę kolorową noc. Trzymajcie się, pa!